Czy to jest tragiczna płyta? Nie. Czy to jest dobra płyta? Filipek to związany z QueQuality 25-letni raper, który swoją popularność zawdzięcza licznym sukcesom na polu bitw freestyle'owych. Niestety, Filipek był również doskonałym argumentem dla osób, które twierdziły, że freestyle'owcy nie powinni nigdy zabierać się za nagrania studyjne. Cóż, nasza scena freestyle'owa słynęła z wielu MCs, którzy byli wyspecjalizowani w rzucaniu punchy, ale już niekoniecznie zwracali uwagę na takie rzeczy jak emisja głosu czy flow. I to właśnie irytowało na pierwszych płytach Filipka, który za mikrofonem był sztywny, napięty, leciał cały czas na półkrzykliwej manierze. To na dłuższą metę męczyło, gdyż miało się wrażenie, że raper nie czuje się za mikrofonem do końca swobodnie. Filipek ma tego świadomość. W utworze Glock wprost nawija o tym, że jego flow miało kiedyś anti-hype, nie mylić z Sariusem, a z kolei w innym utworze wspomina o swoim hype manie, którego jakbyś posłuchał, to ma flow jak stary Filipek, co oznacza, że jest właśnie sztywny, słabo płynie, no i generalnie nie prezentuje się najlepiej jako raper. Na Gambicie Filip jest niewątpliwie kilka kroków dalej. Trudno się dziwić, skoro patrząc na to, jak rozbudowuje się jego dyskografia, okazuje się jednym z najbardziej pracowitych raperów w Polsce. Tylko ten progres przychodzi za wolno. Filipka prowadzi beat, ale dalej nie potrafi wyczuć pewności w tym, jak ma go wziąć za lejce i kontrolować. Jasne, są te przyspieszenia, sylabizowania, próby nawinięcia czegoś spokojniej, ale dalej nie ma w tym 100% swobody i naturalności. To po części wina tego, że Filipek pisze bardzo gęsto. Próbuje wypluć te słowa i wychodzi z tego karabin. Czasami faktycznie próbuje dać sobie więcej oddechu, dać czas słowom na wybrzmienie, ale wciąż zdarzają mu się dziwne wyjebki pokroju przecinania wersów w połowie, jak w utworze Uciec gdzieś, gdzie nawija cieszę się, że moje rapy jeszcze ktoś tam sprawdza. I ta przerwa tam jest. No a powinno to chyba brzmieć razem, bo to jest jedno zdanie, tak jakby, nie wiem. Od czasu do czasu na płycie usłyszymy nienaturalnie wsadzone zaimki, których jedynym celem jest to, żeby wers był gęstszy i przez to lepiej by się go nawijało. Na przykład w Przepraszam, nie wybaczyłbym sobie bujania po tych burdelach. Jakich burdelach? O żadnych burdelach nigdzie wcześniej nie słyszymy. Więc żeby mówić o tych burdelach, musielibyśmy wiedzieć, co to są za burdele, to znaczy one musiałyby zostać nam wcześniej opisane. I tego tu nie ma. I to boli o tyle, że Filipek sam uważa siebie za rapera, który skupia się przede wszystkim na tekstach. Zresztą usłyszałem kiedyś stwierdzenie, że Filipek jest poetą. No i przepraszam, ale zdecydowanie nie.
Może jest za wcześnie, a może nigdy nim nie będzie. Przede wszystkim obserwacje Filipka to nie są obserwacje, po których robi się wow. Nie zaskoczą cię nadzwyczajnym skojarzeniem, nie wymagają intelektualnego przygotowania, którego nie ogarnia przeciętny średni facet w wieku Filipka. Ja jestem trochę starszy. To bardzo rzemieślnicze, bezpośrednie pisanie, w którym metafor jest z kolei bardzo, bardzo mało. Mamy po prostu coś o związku i miłości, o tym, że Filipek jest inny niż reszta sceny, o tym, że Filipek ma swoje wartości, których zawsze się trzyma, i klasyczny zaczynałem od niczego, czyli Started from the Bottom w wersji Filipka. I nie wątpię, dla Filipka może być to bardzo oczyszczające, dla wielu jego młodszych słuchaczy to mogą być rzeczy, z którymi się utożsamiają, ale niestety słychać tu ogrom bardzo mało odkrywczych wersów. I myślę, że są tu przypadki, gdy moglibyśmy wsadzić wersy z jednego utworu do drugiego i sens piosenki pozostałby z grubsza ten sam. Jedyny wers, który naprawdę skupił moją uwagę i spowodował takie wow, to jest te czasy, gdy czekałem na spadek z nieba jak Alija. I to jest strasznie fajny, bezczelny wers pokroju 23 dzień jak kukuczka zleciał, Joki, albo paznokcie obgryzione jak drzewa w Korei Północnej Afrojaxa. To jest bezczelny, chamski, a jednocześnie strasznie błyskotliwy wers i chciałoby się tego tu więcej, ale niestety tego nie ma. W pozostałych przypadkach gry słowne Filipka mają jeden cel. Zabrzmieć efektownie. Przypomina to to, jak wersy są sadzone na freestylu, tylko to, co brzmi fajnie na freestylu, na papierze niekoniecznie musi być takie gorące. Brakuje tu nadrzędnych konceptów, wyspecjalizowanych pomysłów na utwory. Takich, o których dałoby się powiedzieć coś więcej niż ten jest o tym, że ją kochasz, ona czeka w domu i ty miałeś ciężki rok i ona ci pomaga i w ogóle jest fajnie, nie? Mam wrażenie, że Filipek okrutnie na tej płycie się powtarza, a na jego niekorzyść działa to, że album trwa aż godzinę 11 minut. Kto z was tyle by wytrzymał? Bity są różne. To znaczy, zacznę od problemu, na który producenci najczęściej nie mieli za bardzo wpływu, ale on rzuca ogromny cień na tę płytę. Brzmienie. Mam wrażenie, że płyta jest zbyt zmulona i ciemna w taki bardzo nieciekawy sposób. Przez to melodie się chowają, bębny nie potrafią wykrzesać z siebie mocy, a bas zwyczajnie nie nosi. Sprawy nie ułatwia fakt, że wokale Filipka przez warstwowe nagrywanie nie należą do najczystszych w historii nagrań. I jak sobie myślę, że w tej samej wytwórni wyszło świetnie zmiksowane Romantic Psycho, to zastanawiam się, co poszło tutaj nie tak. Taki nieciekawy miks grzebie chociażby Szadź, która ma fajnie rozegrany refren ze świetnym korgowskim syntezatorem, a ja nie umiem przestać myśleć o tym, jak bezsilny jest ten werbel z obniżonym pitchem Jak to wszystko fajnie mogłoby zabrzmieć, ale niestety brzmi, jakby potencjał cały był w klatce i nie mógł się z niej wyrwać. Album rozpoczyna Whisky do dna z niemal EDM-owym bitem, ale raz, że nie mogę znieść tego, jak plastikowo brzmią te syntezatory, a dwa, że ten miks cofa cały klubowy potencjał tego utworu. I nie potrafi tego wynieść nawet ta charakterystyczna pulsacja wynikająca z użycia kompresji sidechain. Już dużo lepiej w konwencji klubowej radzi sobie house'owe Włosy na t-shircie, które jest może subtelne w środkach, ale ma w sobie moc, odpowiedni bas i przede wszystkim jest niesamowicie klimatyczne. Bo bitowo też są tutaj pozycje mocniejsze, takie jak chociażby Leci PZ, które klimatycznie faktycznie koresponduje z co bardziej melancholijnymi momentami muzyki współczesnej PZ-a. I po tym, jak napisałem te słowa w notatkach, odkryłem, że za oba te chwalone bity odpowiada jeden człowiek, czyli Faded Dollars. I to wiele wyjaśnia w kwestii tego, że brzmią one najbardziej profesjonalnie z całej płyty. Dużo jest momentów totalnie przezroczystych, brzmiących po prostu jak trawestacja tego, co jest aktualnie modne w hip-hopie, czyli ambientowe tła, bębny 808, gitarka, pianino na obniżonej tonacji, niewiele więcej. Zresztą selekcja bitów jest tu cholernie nierówna. Byłem nikim ma brzmieć epicko, ale podniosłość tego bitu szybko przekształca się w patos, który zwyczajnie odrzuca. I kurwa, Łobuz to jest jeden z najgorszych bitów, jakie usłyszycie w tym roku. I byłem w szoku, gdy okazało się, że za produkcją stoi Sergiusz, który ma na koncie kilka bardzo zgrabnych bangerów. A tutaj mamy jakieś dźwięki, które brzmią jak dzwonki z podstawowych presetów syntezatorów FL Studio. Plus bardzo nieciekawe wykorzystanie saksofonu, który brzmi jak wyciągnięty z jakichś utworów Sumptuastic. Kto o tym w ogóle pamięta oprócz mnie? I nawet jeżeli narzekam na sporą część bitów z tej płyty, to i tak ten brzmi w porównaniu do nich okrutnie amatorsko. Nie umiem też obronić bitu do deszczu z nulizmatykiem z trzeciego wymiaru, bo ten bit brzmi jak wyciągnięty z jakiejś składanki Top 10 Smooth Jazz Beats. Coś takiego. Tu za cholerę nie ma groove'u, jest to wyprane z emocji i brzmi, jakbym wpadł sobie do kawiarni i po prostu leciało coś w tle. Podsumowując, co prawda jest styczeń, ale Gambit nie jest najgorszą płytą, jaką słyszałem w tym roku, ale nie jest też pozycją, do której po skończeniu tej recenzji będę kiedykolwiek wracać. Brakuje mi to punktu, o który mógłbym się zaczepić. Albo na przykład ciekawszych tekstów, które zmuszą mnie do refleksji. Filipek poprawił flow i okej, ale jeszcze kupa pracy przed nim. Myślę, że w jego przypadku mocno na plus zadziałałaby próba skupienia się na mniejszej liczbie utworów, a także większa selekcja, jeżeli chodzi o wersy, bo naprawdę w skreślaniu nie ma nic złego. No i kto wie, może Filipek faktycznie zaskoczy nam czymś, co będę mógł z czystym sumieniem nazwać dobrą rzeczą. Póki co Gambit mogę nazwać naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przeciętną płytą. A wy co sądzicie o tej płycie? Dajcie znać w komentarzu, zachęcam do subskrypcji, do śledzenia mnie na Facebooku. Dziwne hałasy w środku nocy, tak się to nazywa. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!